<laughs> Ja! Ojej, ludzie, słyszeliście to, jaki głośny? Co się dzisiaj tutaj stało? My mamy fajny problem, który wam przyniosłem do naprawy. Zobaczcie sobie to tutaj. To jest silnik 1.8 turbo Audi TT i on tutaj jest po prostu urwane, popsute. Tu jest tłumik, katalizator, nie? Jak to pohuśtam, to wszystko widać, jak to jest popsute. No, okej. Co dzisiaj robimy? Jest taka rzecz. Możemy to całe wymienić. Kosztuje kupa forsy, katalizator z rurą, ale najszybciejsza robota. Możemy tylko ten kawałek flex wymienić. Spawanie, dopasowanie, dobrą część kupić. Ja coś fajnego wam tutaj dzisiaj przyniosłem. Pokażę wam. Mam tutaj właśnie... Gdzie to jest? Ach, tutaj. Zobaczcie sobie. Takie coś. Też trzeba spawać po tej stronie, ale przynajmniej w całym kawałku, że nie trzeba tu ucinać i potem próbować robić, czarować taką rurę i ona naprawdę kosztuje tyle samo, co to tutaj. Nie wiem, ja zapłaciłem za to 30 euro albo 36. Ten tutaj kosztuje 20 euro, że troszkę drożej, ale macie cały kawałek. Fajna rzecz. No i to jest to, co dzisiaj robimy. To ja bym powiedział, idziemy pod auto. Sensor na wydech już wyciągnąłem, lambda sensor. Już wykręciłem go. Dobrze, że jeszcze silnik jest gorący. Kurde, tutaj też śmierdzi w środku, bo ja w nim wjechałem, on w ogóle nic nie filtruje. I specjalna rzecz, co on tutaj ma? On ma specjalny takie silnik nasmarowany. Niektórzy ludzie by powiedzieli, o fajnie polakierowany. Nie, ludzie, on jest tutaj cały czarny. Te wydechy, jak auto się startnie, to te wydechy z każdego kąta wylatują. No naprawdę wszystko jest czarne. Wszystko jest tutaj czarne. Dobra. Ja powiedział, idę teraz na dół. Tą połączenie od katalizatora do tłumnika muszę odkręcić, to znaczy odkręcić fajnie by było, muszę popsuć, wyciągnąć, wyrwiemy katalizator i będziemy potem zaczli przy turbo śruby odkręcać. Kurde, już mnie głowa boli, już widzę, jak te bolce się fajnie łamią, ale to będzie zabawa. Będziemy widzieć.
Dobra, trzynastka nie dała rady. Mamy tutaj dwunastkę, spróbujemy dwunastką. Jest taka rzecz, nakrętka i śruba jest jedne ze sobą i trzeba to po prostu tylko urwać albo palnikiem spalić, ale nic nie da rady. Najpierw walniemy młotkiem dwunastkę. <laughs> I widzieliście to bez wyrwania żadnego bolca. Ludzie, udało się wreszcie wyciągnięte. Żaden bolec się nie urwał w turbo. Ja się naprawdę z tym liczyłem, że minimum jednego urwie. Uszczelka? No tak połamana tutaj trochę, nie? Ona po prostu też, ja nie wiem, szczelna?
Wygląda szczelna, że była, ale po prostu się popsuła przy wybudowaniu. Co teraz musimy zrobić? Tak, teraz musimy stary katalizator wziąć, uciąć fleksą albo piłą, nowy kawałek tej rury, nowej, wsadzić, założyć, katalizator tutaj wbudować, przytrzymać do siebie, przyspawać dwie, trzy kropeczki, bzz, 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 przyspawiemy i potem znowu trzeba wybudować i na podłodze albo na stole znowu na nowo, naokoło obspawać. Tak, wszystko już tutaj no, nie zbudowane, ale przynajmniej katalizator wbudowany, rura wbudowana, u góry dwoma śrubkami przykręcona, bo co musimy teraz zrobić? Teraz właśnie my nie możemy po prostu tej rury jakoś przyspawać. Musimy ją tutaj, no, dwoma, trzema kropeczkami dospawać, wszystko wyciągnąć i potem na podłodze, na stole musimy naokoło dospawać. Co tutaj już widzę, jaki problem jest, ludzie? O, zobaczcie się, ile luzu mamy. O kurde, ale to będzie zabawa przy spawaniu, co? Co wy powiecie? Na pewno, kurde, ja już się cieszę, ile materiału tutaj będę musiał spawać. Niemożliwe, to jest katastrofalne. Ale ta rura, druga rzecz jest, ta rura jest chudsza, przez to, że ona jest chudsza, to auto będzie miało mniej mocy, bo normalnie się w tych autach zmienia na grubszą rurę, a nie na chudszą. A to jestem naprawdę ciekawy, jak to będzie. Dobra, ja bym powiedział, starniemy spawać. I zobaczcie sobie, to tutaj już, tutaj kropeczka, tutaj kropeczka, minimum dwie i dobrze tak, żeby trzymały, żeby to się tutaj nie połamało, nie pokrzywiło. I ja teraz muszę tutaj naokoło to zaspawać. Problem jest taki, że tutaj naprawdę ile mamy? Na pewno 5 mm. Teraz nad tym myślę, żeby tutaj młotkiem trochę popukać, żeby tego trochę mniej było. Chyba to też tak zrobię, bo to może być naprawdę problem, jak że tutaj gdzieś dziury będę miał, nie? Już tutaj widać taka dziurka, ją będę musiał zakleić, ale tego później będzie za dużo i to może być problematyczne. Dobra. Będziemy się zaraz widzieć, jak będę spawał. No, zostawię kamerę załączoną i będziemy sobie to oglądać.
I widzicie, tak się udało. Ja bym powiedział, wiecie co? Na to, że ostatnio 2 lata temu spawałem, to bym powiedział, że to naprawdę dobrze wygląda. A 2 lata temu, jak ja spawałem, przed tym, to ja spawałem chyba jak byłem praktykant właśnie u Volkswagena. Że ja umiem takie... I to ja właśnie widzę, nie? Jak karoserię bym miał spawać, ej, może zapomnieć. Ale taką dziurę zapchać, nie? Dziurę zatkać, ej, nie ma problemu, udało się, dobra, fajnie. Fajnie przyspawane. A, ta rura tutaj, zapomniałem powiedzieć, oryginalna rura ma 55 mm od Audi TT. Przedni napęd, 180 koni. Ta rura ma 45 mm. Znaczy, że jak ja to wbuduję i będziemy później jechać, to on będzie jechał... Auto będzie jeździło, ale siły będzie miało tak. Wyobraźcie sobie, choćby ktoś was dusił i wy chcecie oddychać. Tak samo będzie do tego silnika, bo po prostu jest dużo chudsza rura. Ale będziemy widzieć, hej, tania naprawa, jak nie będzie działać, drogo, drogo to dostaniecie na każdym kącie. Możecie za drogo kupić. Ale tak tutaj za 30 euro, dobra, musieliśmy trochę się bawić, spawać, ale chodzi też o wideo dla mnie, nie? Żeby wam pokazać, nie? Bo są niektórzy ludzie, to mają czas, ale nie ma tej kasy, że taka naprawa się opłaca, nie? Auto może stać se 2 dni. Benzyna jest taka droga teraz, to można rowerem se pojeździć trochę. Piechotą. Ja już po bułki, ja teraz biegam. Bo co? Dupą ino siedzę w aucie i co? Rośnie. Trzeba się ruszać trochę. Dobra, za dużo opowiadam bajek. Wbudujemy to teraz, to wbudujemy, startniemy, będziemy widzieć, jak to, czy jest szczelne, czy działa. <laughs> Jestem ciekawy.
Da, gotowe. Zobaczymy sobie teraz, jak samochód leci. Raz startniemy. Słyszeliście na początku, jak leciał, nie? Kurde, otwarta rura, zresztą co wam muszę opowiadać, widzieliście, jak to jest popękane. Że to było bardzo głośno, w środku śmierdziało, wydechy wychodziły naprawdę z maski do góry, a teraz bardzo ładnie, fajny, nie jest głośny, super, kurde ludzie, co mam powiedzieć? Bardzo fajnie, leci, naprawione, po taniemu, podoba mi się, ja się cieszę. Fajnie się udało i no, co mam jeszcze powiedzieć, nie? To było wszystko w tym wideo. Następne może jeszcze będzie. Będziemy lampki naprawiać, co? <laughs> Te są takie żółte, on co już coś załatwił kolega, że chce sobie sam zrobić. Ale tak bym powiedział, dobra, to było wszystko w dzisiejszym wideo. Dzięki, że się patrzyliście. Jak się wam podobało, dajcie znać, dajcie łapę do góry i bym powiedział, będziemy się widzieć następnym razem tutaj na YouTubie. Do zobaczenia, cześć, wasz Daniel.